Więc siemano, witajcie, z tej strony SerbiX. Dzisiaj ze mną oczywiście jest Norbi,
Elo, elo.
który pojechał pożyczyć ogólnie sadzarkę od sąsiada, bo dzisiaj tutaj będzie gruba akcja sadzenie ziemniaków. Ja jadę sobie Deutz-Fahrem sprzedać soję, ponieważ jest bardzo dobra cena soi, więc tutaj myślę, że coś zarobimy sobie za tą soję. O, jak widzicie, tutaj ładnie wyjechał Norbi. Siema tam. Uważaj.
Elo, elo.
O, nawet widzę, że to nawet zasypana ziemniakami. O matko.
No, już tu sypaliśmy, bo miałem jeden worek w ciągniku, to zboże.
Jezus. <laughs> Ciągniku. To niezły ciągnik. Także to pojedziemy sobie, no, sprzedać tą soję. Tak, tu wolne, wolne. Także tam ta mała przyczepka z tyłu tak trochę średnio wygląda, ale no, co zrobimy? Czekajcie, tu sobie szybko jakąś fotkę strzelę. Elegancką. Kurde, dobra, jeszcze trochę podjadę, bo tu BMK sąsiada będzie na filmie i potem sąsiad będzie się pruł. O, taką se tupnę fotę. Jak widzicie, mam włączonego koguta, bo to wiecie, no trochę duży ten transport, więc
No.
różnie tu może być. Czekajcie, sobie radio trochę ściszę, na 10% dam. A ty jak tam już dojechałeś?
No już tutaj podpinam zestaw.
Spróbuj tam 60, może 60 pociągnie ten zestaw. <laughs> A potem ci się z Deutschem wymienimy tam.
<laughs>
Dobra, cyk, uwaga.
Chłopie, na easy. Chłopie, na hydropaka sadzarkę od razu.
<laughs> Chytro. Oj Boże. Ale kasa sypie.
Uuu, chłopie.
No to mamy już tak dość dobrą cenę, więc jeszcze to zbieramy troszkę i za niedługo będzie można kupować kombajn. <laughs> Coś zwalił. <laughs> Kurwa.
Chodź tu. O chłopie.
Jadę, jadę. Żeby zaraz nie było jak z wała...
Ale zestaw.
Żeby zaraz nie było jak z wałami, że chłopie wciągnie 60 pod ziemię.
Nie no, chłopie, no dwa koła trochę idzie, ale jest dobrze.
Dobra, jak coś to jadę już, ja już zwracam tutaj.
Ja się boję, chłopie.
Ale ta przyczepka dziwnie wygląda. Ogólnie zapomnieliśmy dołożyć burt jeszcze, więc musimy burty <laughs> dołożyć do tej autosanki.
No leżą w stodole.
W stodole tam schowane. Dobra.
Kurde, takie dziwne, dziwne mam takie FPS-y dziwne. No ale dobra. Mniejsza o to. Jak tam idzie?
Chłopie, to jest dopiero polska moc, a nie kurde. Zobacz, jaki zestaw.
<laughs>
Ta sadzarka trochę mała z tyłu, ale jest dobrze.
A to chłopie na miniaturkę będzie, chłopie.
Ale jestem w szoku, że ona uniosła w ogóle ten wał sam.
Weź tu stani na miniaturkę.
O chłopie, <laughs> selfie.
O! Uwaga, uśmiech. Cyk. Boż. Jak to będzie, chłopie, normalnie?
Chłopie.
Zmieszczę się tu? Dobra, zmieściłem się na szczęście. Dobra. To...
Chłopie, dzwonią do mnie, cześć.
Boże. Bizon już pełny. Trzeba będzie tutaj bizona wyekiprować jeszcze. Boże, skosiłem Deutscha. Dobry, tam panie, oddaj bizona. Stój! Gdzie jedziesz? Szmatławcu. Dobra, także tam do Norbiego pewnie komornik dzwoni. <laughs> Najprawdopodobniej. Ale ja tam nie wiem. <laughs> Nie znam się. Dobra, sypię. Sypię. Elegancko. Dobra, gdzie on tą 60 dał teraz? Takie pytanie. Tu jest. Ty! O, dobra. Tu jeszcze bizona trzeba wyekiprować. Ile tam, panie, masz tutaj? Tona. To bierz tego Deutscha i jedź tam pod ten, pod agregat podepnij. Dobra. To ja ogólnie ma... Boże. Kichnę. <coughs> O.
Chłopie, sorry, tu komornik O mój Boże, na zdrowie. Sorry, bo tu komornik dzwoni, bo musieli rower zabrać.
Dzięki. No właśnie mówiłem, że komornik dzwonił tam chyba.
Nie no, chłopaki. Pozdrawiam ekipę z rowerów tam, bo dzwonią po mnie już. A wiem, że tego nie oglądacie pewnie, ale...
Aha. Ta. Dobra, ja tu już 60 mam przygotowaną.
Ale zestaw.
Boże, podnieś ten. Aha, muszę zapalić silnik najpierw. No w sumie przydałoby się w sumie.
Cześć, szybę z tyłu uchylę, chłopie, bo...
O.
Teraz sam wał to trochę malutki w sumie ci powiem, nie? Taki...
No, no. No ale taki to, bo to pod uprawę taką lekką tej ziemniaczki sobie posadzimy na tym polu ogólnie. Potem będzie fajna akcja ze zbieraniem ich.
Cześć, <coughs> tutaj muszę na tym monitorku muszę GPS-a ustawić.
Uważaj! O Boże. Ta, tam farminga se włącz na tym monitorku, będziesz farminga grał.
Nie no, chłopie, ja tu bajki sobie oglądam, daj mi spokój.
Bajki.
Nie no, chłopie, szybę tak sobie otworzę, bo już ciepło, a u ciebie?
Ja na razie sobie chyba poczekam, aż dwie strony objedziesz, żeby tam nie tego. Tutaj ogólnie ile tego obornika jest?
Nie wiem.
6 tun. Ale chłopie, powiem ci...
Ogólnie to sorry, jakby było słychać wiatr, bo jestem na dworze, bo jest cieplutko.
<laughs> Norbi w stole siedzi. <laughs> I gra tam.
<laughs> Nieprawda.
<laughs>
Nieprawda, bo siedzę bez butów.
Chłopie, ogólnie jakbyśmy grali na sezonie, to chłopie, wiesz, jakbyśmy byli bogaci? Bo dzisiaj grałem z kolegą
Też tak sądzę.
i chłopie, wywiozłem dzisiaj jakieś około 40 tysięcy litrów mleka i zrobiłem 100 tysięcy, chłopie. I to tak idzie, że tam mam chyba około 60 ton obornika, nie? A mam 12 krów. A tutaj jest, chłopie, 8 krów i co to, 6 tysięcy tylko? I biorą, chłopie, 16 prawie ton TMR-u, 21 ton siana lub kiszonki i 23 tony trawy. A tam to jest wszystko przez 4 podzielone <laughs> na sezonie.
Aha. Ej, chłopie, cześć, że jeszcze do końca nie dojechałem? <laughs>
No tak czaję trochę. No ale no tam.
Chłopie, chyba drugi raz teraz szybę sam otworzyłem z przodu. Mój Boże, ty tu jesteś.
Czekaj, ja tak teraz patrzę. Ile to ma ten twój? 3 metry, ta? Ten pom, 3 metry, no.
Ta, o chłopie. Czekaj, bo tu coś mi... Usiadłem chyba na jakimś przycisku i mi się awaryjne włączyły.
Ty, a weź zobacz w sklepie, jakbyśmy wypożyczyli taki ten Forsznita, ten kultywator.
Kultywator?
No, on ma 5,2 metra.
5,2.
Może trochę tego. To nie wiem, dojedź do końca i możesz się tego zobaczyć.
Albo... Czekaj,
Ja bym do tego...
albo talerz...
Ja bym do tego.
Albo... Nie, talerzówka też 3 metry. Ale talerzówka 4 metry też jest fajna, mi się bardzo podoba. Na kółkach taka podnoszona.
Jaka talerzówka? A ta, co Zwarek miał? Tylko nie wiem, ona tak jakoś... Tak, patrzyłem ją przy case'ie, tak dziwnie, znaczy się przy tym, przy Deutschu tak dziwnie wygląda. Taka malutka strasznie się wydaje. Chyba żeby jej hydropak dodupczył.
Albo bronę mechaniczną 4 metry. Albo bronę mechaniczną 4 metry.
No to jest tam tego, metr więcej, a tamten kultywator miał 5,
No to dawaj tego kultywatora, nie wiem, jakiś czerwony daj, żeby pasowało, czy jakiś tam różowy, nie no, różowego nie dawaj.
no to czekaj, pożyczymy. <laughs> No gdzie tam? Dojść tam do końca i ja zobaczę, jak to wygląda w ogóle. O kurde.
Pod 60 podpinaj ich.
Ta, pod 60.
Chłopie, weź mi ją tu przyciągnij, zobaczymy.
Gdzie? Dobra, nie będę odpinał, bo to... Ale tam idzie.
Ziemnioki się wysypią, to chłopie.
Ole ujęcia, chłopie. Byśmy mieli fajne. O, jeszcze migaczek puścił.
Nie mrygaj, bo światłami, bo bezpieczniki spalisz. Kuźwa.
Koguty, chłopie, nie ma biedy.
Ta. Do 60.
Czekaj, pa, otworzę ci drzwi, pa, dawaj, wsiadaj.
No.
Nie ma. <laughs>
Dawaj, tu jeszcze, o tu jeszcze musisz prze tego.
Chłopie.
Dojść do końca i tu jeszcze musisz, o, od miedzu.
Dobra, ja tu przetenteguję to do 60 <laughs> matko, maskę urwie.
Uważaj, bo to wiesz. Gram realnie, nie? Nie żeby coś, ale... <laughs>
A no tak, bardzo lubimy komentarze, bardzo lubimy wasze komentarze, grajcie realnie.
Czekaj.
Pozdrawiam z rodzinką.
Dobra, uwaga, zaraz chłopie, już mamy prawie 10 minut, a nic nie zrobiłem praktycznie, nie? O Boże.
Ja tak samo.
Ale tu, chłopie, jedź po te big bagi chyba, nie?
Serio? Dawkowanie jest, mordo.
No, na siewniki to nie działa. Raczej.
Aha, właśnie. To serio? Big Baga przywieźć?
No, możesz przywieźć i to ze dwa. <laughs> Albo trzy. Chociaż nie no, dwa wystarczą, mi się wydaje.
Czekaj,
Bo chłopie...
muszę wypożyczyć od sąsiada takie coś. I do tego takie coś, seeds, tak zwane po angielsku, wiem, English very good.
No ja No to tak, ile tu...
Nie no, bym se zapiął na przedniego tuza, ale że gramy realnie, to nie zapnę.
<laughs> Chłopie by ośkę rozdupczyło. Jakbyś naprzód zapiął, nie? Ogólnie to tak, jakbyś tak dał radę tutaj z tego podjechać, to by było dobrze, bo już mam 30%.
Czekaj, już tu zapinam.
Ale to ja sobie tu przynajmniej przy okazji sobie zdjęcie zrobię. Ale muzyczka leci fajna. Taka typowo country. Albo dobra, i tak już przecież zdjęcie mam na miniaturkę. <laughs> 60 z hydropakiem na sadzarce. <laughs> Czemu nie? O, ale ja bym tutaj zrobił jakieś, nie wiem, pryskanie na chwasty, nie? Znaczy na stonkę. Ty gdzieś ty pojechał?
Jezu, przejechałem. Przejechałem.
Przejechali to mnie chłopie walcem. 15%.
O, to szkoda. Znaczy to?
10% jak coś, nie?
No, nie patrz się do tyłu jak coś.
6%. 4, 3, 2, 1.
Spokojnie, to i blokadę wrzucam wszystko.
Oj dupa, pusto, jak... No. Gdzie ty? O Boże, jedzie.
Pusto jak nasz portfel.
<laughs> Jak go... <laughs> Ale baga masz, chłopie. Tylko tu uważaj, tu kamień jest.
Weź wyjedź z tych, bo wiesz.
To weź, o, tyłem się złapiemy.
Czekaj, bo jeszcze tego <laughs>
Do przodu! Do przodu daj trochę.
Tego sterowania jeszcze chłopie nie ogarnąłem, czekaj.
Czekaj, ja opuszczę. O, szybę mi wybiło.
O, widzicie jak dobrze leci.
Dobra, full jest.
Chłopie, chyba żeś włączony miał.
No. Weź go.
Czekaj, jakby to... Zostawię go tutaj na łące.
No. Albo byś podpiął na przód tego, a z tyłu się talerzówkę zapiętą. <laughs> Chociaż nie no, bo to dziwnie by to wyglądało, ale dobra, no.
No dobra.
Nie ma czasu, trzeba robić. Także no, dzisiaj...
Fajnie, wyrwałem przycisk.
<laughs> Chłopie, to 4 grządki sadzi ta sadzarka nieraz. Ty, bo tak tego. Jedziesz tam z tym kultywatorem? Ale tu chłopie, ale tu ktoś...
Nie, bo mi przycisk, kurde, wypadł.
Ale tu ktoś gnoju porozwoził w lesie, widać. Przycisk mu wypadł. Chłopie, to niezły przycisk tam. Gdzie on? Gdzie ty jest? Jedzie. Świr.
Co mam chłopie zrobić?
Palet. Co? Przycisk ci wypadł?
Pierwsza... No?
XD. Mi nieraz już wydarłem przez rage. Ale jakoś przy tego. Ty, może tak to podpiąć?
Ta.
O Boże! <laughs> Złóż ten kultywator. Da się złożyć, czy nie? Czy hydraulika nie łapie?
Nie da się.
Uda się. Ciekawe, jak to będzie robiło. Chociaż nie, no bo tak trochę trudno będzie ładować to, bo ten Big Bag jest ten. Na przód lepiej to zapiąć. Znaczy się tego da... O Jezus. Na przód daj tego. Tuza, znaczy się no... Tego wariata.
Chłopie, czekaj, bo tu...
Dobra, czekaj, opuść tego.
No co żeś mi zrobił, chłopie?
Przepinaj na tego. Na przód daj tego wariata. O!
O Jezus. Czekaj, bo ogólnie to bez przycisku nie umiem grać. Pierwszy raz będę jechał.
Dobra, najpierw.
W ogóle fajnie wygląda podświetlenie bez tego.
O Boże. Dawaj.
Węże, węże, mordo.
A. No nie da rady. Nie. Dobra, bez węży wiedź. Nie da rady podpiąć. Boże.
No tylko coś tutaj...
Jak o Boże.
Jakby ci tak powiedział...
Chłopie, jak ośka się rozjechała w Deutz-Fahrze. Co jest?
<laughs> Pierwszy raz chłopie będę bez przycisku jechał.
To nieźle.
Ale chłopie w ogóle tam brudu jest.
No wiadomo.
A chłopie, ale tam brudu jest.
<laughs> To niezłe te brudy. Dawaj tu chłopie tego, bo tu...
Sorry, jak byłam. Chłopie, słyszałem, jak ty żeś 60 odpalił.
No to wiesz, 60 to jest moc, nie? Nie ma to tamto. Dobra, ja jestem ciekawy w ogóle, ile zarobimy na tych ziemniaczkach. Jak zarobimy dosyć dużo, to możliwe, że nasza plantacja się powiększy. Plantacja marihuana? Co? Jadziesz tu?
Cicho, SerbiX, cicho.
No tak. Tu tam nic nie było, jak coś. <laughs> Jadziesz tam, Krzysiek?
Nie było, wytniesz to. No, oczywiście, no ja tutaj GPS, znaczy co? Nie musiałem coś ustawić.
Co? Włączam <laughs> Czekaj, bo GPS-a w 60 też ustawił. Ale już wyłączyłem, bo... Żeby tylko prosto jechał. Ty, bo ja mam 20, chłopie, 5%. Także to strasznie ubywa.
Ej, jak myślisz, jak przykleję przycisk na kropelkę, to zadziała?
A co, nie możesz go tam włożyć z powrotem? Czy tam ten?
No nie mogę właśnie. I wypada. I się urwało coś.
Mocniej przyciśnij. No też mam, znaczy się...
Ta, i mocniej mi skręci i pojadę w pole do sąsiada. To stój, dawaj, podjedź.
No. No to czekaj, ja jeszcze mam trochę. Dobra, już nie mam. Do góry.
Dobra, ja tu na tym. Teraz jeżdżę sobie. Kurde, kolega gdzieś tam siedzi obok mojego ogrodzenia, ale nie chcę zaczekać za mną.
Kampi w krzakach pewnie.
<laughs>
W krzakach siedzi chłopie.
O, Bambik to chłopie jest.
Bambik? Nie.
Nie no, ostatnio się z psami gryziemy, chłopie. Nie no, się śmieję. My psy lubimy.
No. Norbi raz uciekał na skuterze. <laughs>
Przed kim?
No a przed kim?
Nie mów tam, że mam... Nie mów, że mam skutera, bo mnie chłopie dopadną. Za to, że kasku nie... Znaczy, za to, że kask mam, sorry.
Przed wnerwionymi babciami. <laughs> Że im zagłuszasz ciszę nocną.
O!
<laughs>
O tak, chłopie!
Bo tam tylko jest takie...
Ze szczotkami, ze wszystkim tam.
Takie
Chłopie, a Akrapowicza zamontowałem to od razu, wszyscy ze szczotkami w oknie.
żyłowanie tego. Chłopie. Skutera 2T.
My tutaj walczymy, chłopie. Nieprawda, bo 8T. Tam ma silnik V8.
Tak. <laughs> Silnik V8 z kosiarki.
Przypomniała mi się Wielkanoc, królika z czekolady przyniosłem.
Tak, z czekolady.
Który mi w ogóle nie smakuje, ale jest chyba dobry.
No, ja zawsze tak się, takie na przykład na Mikołaja się dostawało takie czekoladowe, nie? I się jadło to po roku czasu.
No.
Albo coś.
Ja właśnie z Wielkanocy jem. O chłopie, sorry, bo pompa mi coś nie opuściła dokładnie.
Pompa. Pompa. Tu, tu, tu.
Bomba w oko, bomba w oko.
A ja go na bomba w oko. Także ja bym tu jakieś w ogóle zrobił opryski, jak już urosną troszkę, opryski na chwasty. By było w sumie spoko.
Najpierw trzeba je mieć, bo na naszych ziemiach to chwastów nie ma.
Znaczy nie na chwasty, tylko na stunkę. O. Ty jesteś tam gdzieś w pobliżu?
Można, jak najbardziej.
Bo <laughs> ja tu zatankował by chciał.
Jeszcze. Można, można. Chłopie.
Ale tu jest tankowanie.
Nie miałem pomysłu na dzwonek, to sobie ustawiłem dzwonek taki, wiesz, podstawowy, chłopie.
Właśnie tam ostatnio jak ktoś dzwonił, taka wikca leciała, a teraz chłopie. Ty, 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 ty. Dobra, sypaj. O Jezu, gdzie do kabiny?
Dokładnie.
Do tego, do sadzarki. <laughs> A nie do kabiny mi tu. Ja ci zaraz pokażę, jaki ja mam dzwonek. Tylko niech no ino znajdę. Może mi już prawo autorskie ściągnął. Beka by była.
Czej, pato. Czekaj chwilę, pato.
Jezu, co tak laguje?
<laughs> Tak jest mój dzwonek.
Ja pierdź. A mój, ja mam taki.
O, znam, znam.
I teraz prawa autorskie. A wiesz, jak ja, jakby, jak mi ten przychodzi, ten. Jak mi przychodzi ten SMS, to chłopie, to jest takie coś.
Panie prezesie, SMS przyszedł.
Nie wejdzie. <laughs> Chłopie, raz tak siedzę, kurde, a tu chłopie, panie prezesie, SMS przyszedł. Niech wejdzie. Dobra.
Ja ostatnią wiadomość chyba wysłaną na wiadomość takie normalne to miałem z pół roku temu, bo ja nie używam wiadomości. Albo mes, albo WhatsApp.
What's up, nigga? <laughs> Nie no, ja w sumie z SMS-ów to mało korzystam. Dzwonię też mało. Ja do nikogo praktycznie nie dzwonię. Jedyne co dzwonią, to do mnie dzwonią, a nie ja do kogoś.
No i ty do mnie ciągle wydzwaniasz.
<laughs> Jak ja nawet twojego numeru nie mam.
Ja se chłopie śpię, a on do mnie dzwoni o pierwszej w nocy. Ej, mordo, gramy w Minecrafta?
<laughs> Ta.
<laughs> Nie no, żartuję.
Dzisiaj Norbi 30 jeździł.
Coś ten kolega się spóźnia, chyba go psy zjadły, ale dobra, przeżyjemy.
A co, wy jedziecie gdzieś na rowery, czy co?
No.
O kurde. Chłopie, ja dzisiaj byłem, nie, w lesie z kolegą też. <laughs> I kurna. I tą chopę, nie? Tą dużą taką.
No.
I on tak jedzie. <laughs> I mówi, chłopie, chyba cię nie będę kończył. A ja mówię, nie, no co ty gadasz. A najlepszy chłopie, dzisiaj w ogóle kolega taką glebę wyrąbał, nie? Że człowieku. Także no nieciekawie było dzisiaj w sumie.
To nie...
On...
Ja kolegę nauczyłem Willy na damce, rozumiesz to?
Willy?
Willy na damce.
A ja dzisiaj robiłem wheelie bez rąk.
<laughs>
W sensie, że jedziesz na kole i puszczasz obie ręce i jedziesz, tak, nie?
O!
No niedługo, nie, bo niedługo, ale...
A ile ty tam jedziesz tą sadzareczką?
O 12 na godzinę.
15?
12.
A, chłopie, to ja jadę 14 gruberem.
<laughs> I chłopie, wiesz co on odwalił? Bo on tak, wybił się na chopie, skręcił, jakoś w locie go przechwiało i chłopie jakby miał skręcone koło i spadł, nie? Na to koło. I chłopie przez kierę wyleciał, ale na szczęście tam jakoś nic się dużo nie stało. Stój tam, Heniek, bo zatankować chcę.
Dobra. Chłopie, Loczek, jeśli to oglądasz, wiedz, że jesteś koksem w skakaniu hopek i w ogóle ich nie rozwalasz.
O!
Nie no wiem. <laughs> No wiem, że ty nie rozwalasz, tylko twój kolega. Ale.
Loczek? Pozdrawiam Loczka. W takim razie do kabiny mi sypie ziemniaków. Czekaj, bo trafić nie mogę.
Pozdrawiamy. Znaczy, teraz już nie jest Loczek.
Nie?
Teraz już nie jest Loczek.
No to nie pozdrawiam Loczka. Znaczy co? <laughs>
Nie no, pozdrawiamy, jak on teraz się nazywa, nie wiem. Jeszcze musimy wymyślić ksywkę mu jakąś, musimy wymyślić. Bo był fryzjera, już nie jest Loczek.
No kurde. Łysy.
Rudy, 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 ryc. Nie no, on nie jest rudy.
Dobra, ja to dojadę do końca. Gdzie po ziemniokach, panie? To jedź oddaj ten agregat tam. Sąsiadowi. <laughs>
O chłopie! Ale bokiem poleciał.
Tam lepiej... Uważaj, bo tu... <laughs> Uważaj, bo...
Ja pierdzielę.
Uważaj, bo tu zaurwie.
O, pa, podniósł się.
Podniósł się. Ty, albo wiesz co, może lepiej nie jedź, bo nie wiem, czy do końca dojadę, chłopie. Boże, będziemy sypać w biegu.
Ależ nie.
O, dzięki.
Nic ci nasypało, chłopie, ale dzięki, dzięki.
Ile tam zostało jeszcze w tym Big Bagu?
700 kilo.
Kurna, po zimiokach jedzie, mój Jezu. Ty
Sorry za zepsucie kontentu, ale...
ustaw se 12 na godzinę i jedź tak. Tam tylko między redlami jedź, nie?
Dobra.
Żeby nie gnieść. <laughs> Ja ci będę świecił. Coś nie...
Co jest, chłopie, coś automat.
O, sypie teraz. O, weź tak przechyl do przodu trochę tą maszynę. O, chłopie! Automatyczne uzupełnianie ziemniaków. Ale jaja. O, dobra. Dobra, także co, mamy już prawie, o Jezu, prawie 25 minut. Także co, w dzisiejszym odcinku to było tyle. Jeżeli wam się spodobało, stawcie łapeczkę, subika. Wbijajcie z tego oto majstra.
Oczywiście, że tak.
Bo na 150 subów on niby wydaje wiatę, ale tak naprawdę to on was skamuje, nie?
Dokładnie.
<laughs> Nie no, żartuję.
Nieprawda, już grał nawet i na SerbiX na live nawet grał na niej. Nie oszukuj mi tam.
Ta. <laughs> O Boże, jak leci. Dobra, także no co?
A to, chłopie! Zobacz!
<laughs> Jak się trzyma? Pewnie tam to kółko od rada jeszcze się trzyma tam. Przytrzymuje. Dobra, także skończymy.
Ja się ledwo kierownicy trzymam.
I trzymajcie się na razie. Siema.
Lubię klacki. Dokładnie, elo.